Widzicie to? dziewięćdziesiąt dwa procent gry ukończono. O jest! Zaraz koniec. Już się nie mogę doczekać. Ho, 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 ho! Kurde! Będzie dobrze, szybciej, szybciej otwieramy te drzwi. Trzeba szybko wykonać główną misję. O, tam się coś świeci. <laughs> Kurde, zawsze mamy inne priorytety niż wykonanie głównej misji. Znaleźć jakieś skrzynki i inne fajne rzeczy. O, tutaj znalazłem skarb. O, jest. Odblokowano wszystkie dokumenty. A, jeszcze jeden został mi. O, fuck. Co ja mam zrobić tutaj? Da się to jakoś zepsuć? Da się zepsuć. Okej, kręcimy, kręcimy. O, tu się coś podnosi. Szajze. Po drugiej stronie też jest coś. Się da gdzieś skoczyć, tak? Dobra, wdrapujemy się. Ciekawe, co będzie do góry w takim razie. A, nic nie widzę. I zwłoki. O, tam coś jest. Okej. Znaleźliśmy mapę. O. O, nie, nie, nie. Ej, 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 ej. Co ty kombinujesz, co? Co to kurde miało być? Hej! Ktoś pozwolił? Ej. Ja by to zablokować, bo to w pewnym momencie się jakoś tak opuszcza, co nie? A, to się jednak otwiera, o ty. Aha, takie buty. A myślałem, że to na takiej samej zasada, zasadzie działa z dwóch stron. Okej. Dobrze, to tutaj pokręcimy teraz tym. To się podniesie do góry, ale co to nam da? To jest jakaś klatka? Czy co? A. Aha! To da się rozbujać. Tylko że zamkniemy może to coś, czy nie? Jak myślicie? Zamknąć to, czy nie? Da się zamknąć właściwie? Się boję, że mogę wpaść przypadkiem do tego <laughs> dużej dziury. I zamykamy, okej. Cool. Teraz trzeba będzie pociągnąć to. Czy ona jest taka silna? Jest, bo ma tu maszynkę fajną. I cóż, że się nie ślizga. Uuu, timber! Okej. Teraz ja się tam kuźwa wdrapać.
O, muszę jakoś dostać się na górę.
No. E, ale jak się tam dostać? To jest good question. Good question. Fuck's sake. O, właściwie ja teraz to opuszczę i to się zatrzymie. Aha! Dobrze kombinujesz, Buggy, dobrze. Teraz się zapiąłem tutaj tego. Ho, ho! Lubię, jak mi dobrze idzie. Fuck. Da się to jakoś przy, przy, przysunąć? Eee...
A. Jest bliżej jakoś? Chyba jest troszeczkę, czy nie? Czy mi się zdaje? Cholercia. Ja by to zrobić tutaj. Czy coś tu się świeci może jeszcze naokoło mnie? Hmm. Dałoby się tam wbić łuk? Nie. Ja by to gówno rozbujać. Jest pytanie. Okej, mam pewien szalony plan. Spróbujemy to pociągnąć tutaj jakoś do góry. Czy ja mógł na to wskoczyć może przypadkiem i tam wybić się na tą ściankę. Okej! To był dobry plan. Dobra. To jest chyba jakaś świątynia teraz już tu.
Słoneczne Królowe. Rytuał ognia, w którym królowa wybiera swoją następczynię. Wybrana kapłanka wkracza do klasztoru. Otrzymuje twoją moc i zostaje nową królową.
Czyżby sam miał zostać królową?
Wiele kobiet dobrowolnie oddało duszę za ten dar.
Teraz pierwsza i ostatnia królowa żyje w niebycie, będąc duszą w gnijącym ciele.
Sam.
Te naczynia. To nie jest transfer mocy. Przekazuje się duszę. Te wszystkie królowe, one były tobą, Himiko.
Ofiarami.
Pierwsza i ostatnia. O Boże, a teraz chcesz sam. Nie oddamy ci jej.
Opętana baba.
Sam.
Mhm. Jest tutaj jakiś dokument gdzieś.
Naczynie dla duszy królowej. Muszę powstrzymać to szaleństwo.
Gdzieś to kuźwa jest tutaj. A, po drugiej stronie. <laughs> Okej. Niepotrzebnie się wkurwiałem. Teraz to otworzymy. Jest, udało się otworzyć to. A gdzieś tu dokumenty leżą. To nic nie widzę. Okej, zbliżamy się do końca tego tunelu całego. Tu jakaś skrzynka. Zbieramy więcej surowców. No niestety nie uda mi się wszystkich broni ulepszyć raczej. Braknie mi surowców, niestety. O, kolejna skrzynka. O, może jednak? A nuż, chociaż jedną jeszcze. Mam już dwie bronie na maksa ulepszone, więc kto wie, kto wie. Fajnie by było mieć wszystkie. Punkt bez powrotu. Okej. Czemu? Szkoda.
Dwie umiejętności, nie mogę nic z nimi zrobić. Po prostu jestem za dobry. Dobra. Skoro wszystko mamy, czas kurde iść uratować kochaną Sam. Potem zrobię trójkącik razem. Już się nie mogę doczekać. O. Zigurat przy rozpadlinie. Co to jest zigurat? Jakaś taka dziwna nazwa. Wow. Ale wyje. Coś czuję, że się to zacznie zaraz rozpadać. Że just in case już biegam zygzakiem. No, o, czemu się zatrzymałeś? Co tak powoli idziesz?
Nie, proszę!
A ten co tutaj robi?
Dlaczego to robisz, Matiasie?
Strzelaj!
Uważasz się za bohaterkę, Laro? Wszystko, co zrobiłem, zrobiłem po to, by przeżyć. Ilu ludzi ty zabiłaś, by osiągnąć to samo?
Około dwustu.
Tutaj nie ma bohaterów. Tylko ci, którzy ocaleją.
Himiko jest niebezpieczna i wściekła! Pała żądzą zemsty i posiada prawdziwą, destrukcyjną moc!
Zwykła śmiertelniczka za królową? Powiedziałbym, że za wolność to dobra cena.
O. Jump! Jump! O, tutaj jest. Okej, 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 okej. O. Znalazłem coś, punkt doświadczenia. Po co w tym miejscu, to już nie wiem. Ale gdzie ja mogę strzelić w takim razie? O, tam jest coś. Okej. Jest to jakieś takie bezpieczne miejsce do strzelenia. Złapała się, super. Teraz tam przeskoczymy. Chyba dobrze robię, co? No i gdzie dalej? A, tutaj jest coś takiego. Da się na to skoczyć? Da się, bo co? Uff. What? W ostatniej chwili się skapnąłem, że jednak się kończy to. Okej, chyba trzeba wyjść. Teraz na tą ściankę. Masakra, po co ja się spinam do góry, co? No idź! Idź, babo! Ech. Dobra, niewiele brakowało, bym spadł.
Oj, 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 oj. Ciekawe, co się stanie na końcu. Czy ta królowa się pojawi? Eee, eee, Q. Czyli trzeba użyć tego dzwona na tej bramie tutaj, co? O, o. Fuck, <laughs> się zagapiłem. Niewiele by brakowało, by spadł. Okej. Tylko że w złą stronę to zrobiłem, oczywiście. Muszę od tej strony strzelić to. Uda się? Uda się? A może dałoby się? A może, może bym stał przy tej bramie właściwie i się odsunął w odpowiednim momencie. Gdzie jest łuk? Okej, to było dobre rozwiązanie. Trzeba było tak od początku zrobić. Ech. Się tutaj wszystko kurde rozwala. To drewno wytrzymało tyle lat i nagle kurde Lara wpada i wszystko się psuje od razu. Eee, gdzie tu jest jakaś ścianka, gdzie mógłbym przybić moją linę? Ktoś coś widzi? Gdzieś coś powinno się świecić, ale kuźwa... O, może tam, do tego dzwonu. O! O, jest to jakieś rozwiązanie. Boję się, że to może spaść. To jest ten problem. Ło! Eee, szybciej, szybciej. I do góry. Pok, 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 pok. Kurde, gdzie by tutaj, e, gdzie tutaj trzeba iść, żeby... E, kurde, nic nie widzę. E, kurde, to jest raczej chyba za daleko po tej stronie, czy nie? O nie, dało się, dało się, okej, super.
Laro, uważaj! Oni idą w twoją stronę.
Ja!
Zrobiliśmy co się dało, żeby ich spowolnić.
Dużo ich.
Dzięki, Reyes. Dostańcie się do kutra. A jeśli nie wrócę...
Nie zostawimy cię tutaj. Będziemy czekać.
Dobra, dobra. Idziemy, szybko, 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 kurde, bo oni tam zaraz przyjdą wszyscy. Okej! Oj, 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 dobrze, że to wyczaiłem. Się bałem, że ona nie doskoczy tutaj. Dobra. Da się tutaj wejść jakoś? Gdzie tutaj iść? Fuck. Okej, o! Good, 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 good. Przeskoczę jakoś na drugą stronę? Nie. Nie, chyba nie. Do góry może? Ciężko powiedzieć.
O, da się potem wejść. Aha, okej, teraz rozumiem. Wyglądało to jakoś tak dziwnie mało przystępne. Się bałem, że nie da się potem chodzić. I tutaj trzeba gdzieś coś szczelić. O, co się dzieje? Piorun jakiś. Skała odpadła! O! Ja tam teraz będę mógł się podczepić. Super. Good, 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 good. Coś czuję, że siły natury działają na moją korzyść czasami. Terarararara. O, kolejne odpadły. O! Dobra, trzeba tutaj przeskoczyć w takim razie. Zapiemy się. Da się gdzieś tutaj gdzieś indziej iść oprócz tego na dół? O! O! Ale niewiele brakowało. Masakra. To w ostatniej chwili się złapałem przecież. Widzieliście, nie? Okej. O, jakiś obóz ostatni. Checkpoint. Okej. Okay. O. Amunicję zbieramy, wszystko pełne. I, i o, tutaj trzeba na to skoczyć zapewne. I da się do góry iść? Da się do góry iść potem. Dobra. Sprawdzimy, czy czegoś tu nie ma. O cholera, tam się da iść. Szajze, ale się od razu pogoda pogorszyła. Ja pierdolę, jak tutaj wieje. To jest jakaś ścianka. Złapiemy się, okej. No, łap się. No, co ty robisz, co? Spinaj się. Spinaj się, dzielna. Wow. Już uważaj te kamienie może, bo myślę, że coś mnie zaraz tutaj strącić. Wow. Tutaj? Chyba tak. O kurde! Jeju. Wow. Teraz przeskoczymy w lewo i łapiemy się. O. Ale jestem zmęczony. Okej, udało się wejść. I nawet nie zginąłem. Wow.
O, wielka królowo! Po wielu próbach zdobyłem dla ciebie naczynie! Przelej w nie swą duszę i powróć do tej ziemskiej powłoki! Przelej ją i bądź odrodzona! Przelej i przebudź się!
Shut the fuck up. Wow! Widzieliście to? Oko jej wypadło.
Za daleko jest, kurde, wiatr jest za mocny.
Szlag, muszę tam iść.
Okej, muszę tam jakoś wszystkich zabić. Ech. Kurde, strasznie. Gdzie ona jest? Kuźwa, ja nie widzę jej. O, tam kuźwa idą mi pomóc, kurde. Kurde, gnojki się pojawiły. Fuck. Schowaj się, schowaj się. Shotgun może. Kuźwa, shotgun jest gówniany. O! Co jeszcze? Chowaj się, chowaj się. <laughs> A jeszcze kuźwa jeden. Nie lubię tych kostków z tarczami. Tam kuźwa jeden do góry, drugi. O! Ja pierdolę, co się rzeźnie robi. Aha! Skąd ten granat się tam pojawił? Co? Ktoś rzucił przypadkiem. Już nie ma się co bawić w celność, po prostu trzeba strzelać opowanie. To się gdzieś dać wdrapać? Nie da się. Nie za bardzo gdzie iść dokładnie. Tutaj przez to może przeskoczyć? Uuuu. Łap się, łap się. Nie, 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 nie. Ci samuraje się pojawili tutaj. Dobra, dobry motyw. Dobra, tutaj się wdrapujemy. Fuck. Się robi strasznie niebezpiecznie, dużo przeciwników jest. Ja może się schować za tą ścianką tutaj. Oho, ho, aha, ale go przygniotło. Szybciej chowaj się, no, chowaj się. Po nogach go. Głowę mu. Jeszcze ktoś? Gdzie oni są? O, to już jest. Ty gnoju. Wszyscy? Nie, tam idą. Wybuchło coś. Coś zginęło. Już się amunicja skończyła. Dajcie spokój, tak szybko? Chowaj się, chowaj się, no. Jak nie widzę, kuźwa. Tam, kuźwa, jakiś snajper jest.
Jeszcze gdzieś tutaj jest. Wow, zostaw głowę. Jest mój łuk. Trzeba go popalić. Co się dzieje? Czemu nagle zaczęło tak mocniej wiać? Może mi to za długo idzie? O, kuźwa. Okej! <laughs> To było akurat dobra. Szybciej, uciekaj, uciekaj, bo ci tutaj mało życia zostało na razie, kochanie. Skoczymy na to. Gdzie on jest? Ty, sada się sam. Aha! I wiaja go. Nie masz szans, kuźwa. Co ona mu zrobiła? Jak to się stało? O, spadł! Widzieliście to? Jeju. Wow, to było fajne. Podobało mi się to. Trzeba amunicję zbierać. Skąd ja wezmę amunicję? Gdzie jest jakaś amunicja? Tu do góry może? Nie mogę wejść. Wow. Gdzie oni są? Gdzie, gdzie, gdzie? O! Co się dzieje? Co się dzieje? Fu! O! O Jezusu. Fuck you! O kurde. Jak? Łap się, łap się, łap się, łap się. I E! Okej. Okej. Bezpiecznie się udało. Bez... Idź szybciej, szybciej, szybciej. Ty tak wolno idziesz. Czemu idziesz tak wolno? Czemu slow motion? Co oni atakują? O, Samurai-san. Arigato. Konnichiwa. Sake. <laughs> Jak ja mam go pokonać? On chyba ma plecy odsłonięte. Że muszę go zajść. Ło! Jaki bydlak. Ja pierdykam.
Jednego dużego takiego byka pokonałem wcześniej, tylko że on był dużo mniejszy. Aha, widziałem, że plecy trzeba go strzelać. Nie, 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 puść ją! O ty gnoju. Jej! Co jest? Gdzie jest moja broń? Kuźwa, przywołał sobie jakichś pomocników. Ty gnoju. Fuck! O nie, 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 nie! Nie! Fuck, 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 się niebezpiecznie zrobiło. Jeszcze tu jest jeden. A, okej. Headshot! Jezus, fuck you! Ale jest niebezpiecznie. A, to jest niebezpiecznie. O kurde, nie! Żyjesz, żyjesz! Szybciej, kochanie, uciekaj, uciekaj, uciekaj! O. Kuźwa, muszę go od tyłu jakoś zajść. Tylko on się kuźwa cały czas odwraca za szybko. On chyba wie, że ja muszę strzelać mu w plecy i dlatego on tak się dziwnie. Kuźwa akurat musiała przeładowywać. Widzieliście to? Gorszego momentu nie mogę wybrać. O! Gdzie są plecy? Dostał kawałek. Ale ja mało życia. Przeładowujemy. Siedem naboi. Kuźwa, muszę oszczędzać. Nie, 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 nie! O, uciekaj, uciekaj! Jeszcze raz. F. Szajze. No. Czemu walki z bossami są zawsze takie ciężkie? Aha, sam go zabił. Widzieliście to? Sam swojego. Kuźwa, morderca. Team kill. Yes! Kuźwa, co jest? O, D nacisnąłem przypadkiem.
I teraz głowę go. F, F, F. Jest, mordujemy go. E, E, teraz E, teraz E, teraz E, teraz E. Okej. Wow, jaki brzydal. Ale pokonałem go. O, jest. Uff. To była masakra. O, ja pierdolę. Uuu, jest jakieś amunicja tutaj gdzieś? O, coś mogę zebrać? Okej. Ulepszenia broni dostępne w obozie. O, nawet nie będę miał czasu to zrobić. I tędy, co? Zbliżamy się do końca. Co ja mam teraz zrobić? Kurde. Trzeba zabić może sam i jego. Chyba tak. Czy... no... O. A, strzelamy! Co? Ty gnoju, mój łuk kochany. Co ja mam zrobić? F. Ha, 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 ha. Ciskamy, ciskamy, żeby się bronić. Ciskamy, szybko, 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 szybko. Aaaa, uda się, uda się. Strzeliłem w niego. Zostaw ramię. No, strzelaj do niego, w głowę mu. O, dwa pistolety mam. Ho, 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 ho. O, to było akurat fajne. Przypomniał mi się od razu stary Tomb Raider, gdzie się dało z dwóch pistoletów strzelać. Tu, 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 taki Uzi. Tu, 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 tu. Ta, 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 ta. I co teraz zrobić? Trzeba jakoś tam Himiko zabić. Wbić jej coś w serce. O, resztę tego miecza może. Co było wcześniej. Tak! Kołek właściwie znalazł jakiś. Aaaa! Ale brzydka. Wow. Teraz burza się powinna skończyć, co?
Sam. O, sam. Dzięki Bogu. Laro. Co, co się dzieje? Jestem tu. Jesteś bezpieczna. Już dobrze. Już dobrze. Uratowałaś mnie. Wiedziałam. Obiecałam ci. Zabierzemy cię do domu.
Światło się stało. Wreszcie spokój dotarł na tą wyspę.
To Lara! Ma sam! Udało się jej.
Dobrze, że ja nie musiałem wracać na pierwszą, tylko daj kascenkę z tym wszystkim. Super. Dobra jest, kurde. Ale ona ma dziwne nogi.
Wszystko będzie z nią dobrze.
Stopy jakieś takie dziwne.
Co tam się wydarzyło?
Nie chcesz wiedzieć.
To już koniec. Teraz możemy odpłynąć.
Dobra, wynośmy się stąd.
Byłam taka ślepa, taka naiwna. Przez wiele lat odrzucałam ojca, wątpiąc w niego tak jak inni. Tymczasem on miał rację w tak wielu sprawach. Chciałabym mu to teraz powiedzieć. Jest tyle tajemnic, które traktowałam jak zwykłe opowieści, lecz granica między mitem a prawdą okazała się mglista i niewyraźna. Muszę znaleźć odpowiedzi. Muszę zrozumieć.
O, dwa osiągnięcia dostałem.
Pyszny, zimny koktajl z mango.
Alicja robi mi gofry przed lekcjami baletu.
Potrzebujesz czegoś?
Mm.
Nie wiem, co właściwie przydarzyło ci się na tej wyspie, a sądząc po twoich ranach i wyrazie oczu, chyba nawet nie chcę wiedzieć. Tak czy inaczej, płyniemy do domu.
Wreszcie. Fuck you, Himiko.
Ja nie wracam do domu.
Producent gry już zapowiedział, że powstanie druga część, więc już się nie mogę doczekać. A Survivor is born. Ja dziękuję wszystkim za uwagę, wszystkim osobom, które wytrwały ze mną podczas tych zmagań moich i Lary na tej dziwnej wyspie z tymi wszystkimi potworami. Ja będę za nią tęsknił na pewno. Fajnie mi się grało. Świetna gra. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się. Bye bye!